Witam, drogie panie.
To będzie jeden wielki cyrk.
Chodźcie ratować Bogusia!
Ten miś i jego zakręceni kumple tak namieszają, że musisz to zobaczyć.
O matko!
Naprzód załoga! Żwawo!
Sezon na Misia trzy. Wielka Sobota, osiemnasta trzydzieści pięć.
Pamiętaj, mamusia cię kocha.
Tylko na Pulsie dwa. W poniedziałek wielkanocny.
Dzisiaj bawimy się jak straszacze!
Padniesz ze śmiechu.
Jesteśmy gotowi!
O nie! Spóźnię się na pierwszy wykład.
Gwarantujemy ci to.
Ciućkałeś mi rękę?
Nie! A w ogóle to musisz tak linieć?
Nie linię.
Czyżby?
Strasznie zabawny hit wytwórni Disney Pixar.
Pierwsza liga.
Uniwersytet Potworny. Poniedziałek wielkanocny o szesnastej dwadzieścia. Na Pulsie dwa.
Mój pierwszy wykład.
Ja, rok akademicki się skończył. Wreszcie spóźnił.
Bosko.
Dajcie przejść.
Widzicie go?
Kradnie chudego.
Co?
Kradnie?
Nie mogę patrzeć! Niech mi ktoś zasłoni oczy!
Chyba wiecie, o co chodzi. A jeśli nie, to koniecznie zobaczcie najzabawniejszą misję ratunkową.
Kto idzie ze mną?
Nie patrzcie, nie patrzcie, bo mi koreczek wyleciał.
Pewnego dnia skończy się zabawa.
To co, wracamy?
A zacznie się...
Puszczę się za chwilę tej ściany!
Co? Nie puści!
Raz! Dwa!
Niezwykle śmieszna przygoda.
Już!
Toy Story dwa. Premiera. Poniedziałek wielkanocny o osiemnastej piętnaście na Pulsie dwa.